Hej, siemanko, pan Automacik. Słuchajcie, już prawie że koniec dzisiejszego dnia. Koniec pracy na dzisiaj, już jest kurczę 19. Czas skończyć, ale jeszcze jestem, jeszcze przyjechałem na awarię. Awaria bramy przesuwnej, brama przesuwna z napędem Kame. Dostałem zgłoszenie, że brama nie działa. Tak, zaraz otworzę automat. Zobaczymy, co tu jest. Brama podobno się nie otwiera, nie zamyka się. Ale wiecie, warto zrobić taką sobie podstawę i sprawdzić takie podstawowe, łatwe rzeczy, nie? Ja zawsze zaczynam, słuchajcie, przechodzę foteczka, foteczka, fotka cyka, fotka cyka, także nie ma problemu. Na pewno to nie jest foto, nie jest winne. Wiecie, kamę, ja podejrzewam, że ktoś rozsprzęglił bramę. Bo wiecie, to są ogródki działkowe. Podejrzewam, że ktoś chciał wjechać i tyle. I rozsprzęglił, ale już nie zasprzęglił tej bramy, nie? Także zaraz zobaczymy, czy mój traf będzie dobry. A wy dajcie znać, co byście obstawiali. Bo ja właśnie obstawiam to, że ktoś nie miał pilota, rozsprzęglił i zostawił tak bramę. Także zaraz, zaraz zobaczę. Brama trochę zjeżdża. Dobra, to zaczynamy może od zasprzęglenia, bo jest to sprzęglone, widzę. Tutaj jest takie kółko, dokręcamy je tak w miarę, nie za mocno, żeby nie urwać, nie? I trzeba zamknąć klapkę, jak dobrze wiecie. Jeżeli klapka nie jest zamknięta, kamę nie pojedzie. No i co? <laughs> Sprawdzamy, jeżeli to będzie to, no to łatwe pieniądze. Dlatego lubię serwisy. Dlatego lubię serwisy. Czekajcie, to tutaj już miałem kiedyś wczytany pilot. Zaraz gdzieś znajdę. Jak mam. Wiecie, w kieszeniach ma się wszystko, nie? Tylko nie to, co trzeba. Zobaczcie, jak pięknie. Chciałoby się mieć działeczkę. O, jest, znalazłem pilot, także zaraz. Fajnie, że oglądacie te moje wypociny, że się podobają. Nie mam teraz czasu za bardzo na edycję filmów, trochę tam nagrywam coraz, ale jest tyle roboty, że głowa mała. Także co, zaczynamy. Zobaczymy, czy działa. Tu chyba miałem na pierwszym.
Działa! Łatwa kasa, łatwa kasa, słuchajcie. Wiecie, <clears throat> może być tak, tylko że tutaj, żeby oświetlić fotkę, może być coś w fotokomórce. Oczywiście, że może być. Tylko podejrzewam, że brama by nie była rozsprzęglona. Teraz mocno wali, ale wiecie co to może? To może walić tam śruba z tyłu. Wykręcę ją, bo jest niepotrzebna na zamknięcie, słuchajcie, nie jest potrzebna. Na otwarcie jak najbardziej, bo czasem może brama wyjechać poza wózki, nie? Tak się czasem zdarza, jak nie ma zabezpieczenia. Także co, ja wykręcam tamte śruby, jeszcze się trochę pobawię, sprawdzę dla pewności, czy nie siedzi nic w centrali i w fotokomórkach, tak? Bo wiecie, przekręcenie kluczykiem, za to brać 484 zł, no to wiecie, i to jeszcze netto, tak? Oczywiście, że netto. Także zobaczymy, co tutaj będzie. Ale serwisy, słuchajcie, te montaże, <laughs> na montażach się nie zarabia. Na serwisach, na serwisach. No i zobaczcie, działa, działa. Zaraz otworzę i zobaczymy, jak to tam wygląda w środku, nie? Jak fotki wyglądają i jak ten centrala wygląda, nie? Także kamera na głowę i odkręcam. Tak, słuchajcie, jakbyście otwierali tą pokrywę, nie? To pamiętajcie, bo bardzo często, w sumie takie jak się gdzieś zajeżdża, to takie 90% jest wyłamane. Wyłamane tam taka blokada. Zobaczcie, najpierw otwieramy i dopiero później odkręcamy śrubkę, nie? I uważajcie przy zdejmowaniu, bo można, słuchajcie, można ściągnąć tutaj kondensatory, nie? I bezpieczniki. No to co? Brama, centrala o dziwo nie wygląda źle. Słuchajcie, tutaj jakiś pająk, tu jakiś pająk. Ogólnie nie ma tragedii. Może być tragedia pod tą kopułką, bo jak wiecie, w Kame są strasznie duże takie otwory, nie? <clears throat> Oczywiście tutaj śrubka, a, już wyłamane, dobra. Nie było tematu. Tu nie ma. <laughs> Tu zawsze dzieją się cuda, słuchajcie, tu zawsze dzieją się cuda. To jest napęd Kame 24V, zobaczcie. 24V napędzik. Także spoko, spoko. Te stukanie może by udało się wyeliminować. Kurczę. 24V czy 230? Nie, M1, MN. Czyli to jest 24V. Słuchajcie, nie co dzień spotykam ten silnik, ale może udałoby się włączyć spowolnienia.
Zaraz ściągnę sobie instrukcję do tego i zobaczymy, czy uda się włączyć spowolnienie. Powinno się dać, no kurde, 24V napęd. Napęd 24V, także zaraz ja wyciągam instrukcję i sprawdzę, co to jest. No i dobra, <clears throat> to spróbuję to zaprogramować. To jest centrala KME <clears throat> ZD2. <clears throat> Tutaj programowanie, nie wiem, czy nie rozpoczyna się przypadkiem od bramy zamkniętej. Także ja rozsprzęglę. Chyba że od połowy, bo w instrukcji nie jest to sprecyzowane. Ale bo ona nie ma spowolnień, a powinna mieć spowolnienia, bo to się programuje podczas właśnie manewru tego. Także co, zabieramy się do programowania. Trzeba zasprzęglić automat. Deep Switch szósteczkę. Czekajcie. Zrobimy tak. Zobaczcie. O, pięknie tam się słoneczko przebija. Tak, zobaczcie. Deep Switch 6 do góry. Ale który to? Bo nie widzę. Dobra, Deep szóstka do góry. Tutaj coś było robione z centralą, była taka luźna. I naciskamy CH1. Ale nie jedzie. Dobry wziąłem? A, bez tego to wiecie, że nie pojedzie, nie? Trzeba klapeczkę zamknąć. Bo bez klapki nie ma szans, żeby to pojechało, nie? Ale zobaczcie, nie mają chyba klucza, bo już kombinerkami objechane. Dobra, przekręcamy teraz, będzie można wykonać ten manewr. Czyli co? Deep szóstka do góry i CH1. Nie, teraz jest programowanie. Czekajcie, muszę sprawdzić. Muszę sprawdzić. Nie wszystko trzeba wiedzieć od razu. Chyba że musi być faktycznie na krańcówce zamkniętej. To zaraz sprawdzimy. Szybkie rozsprzęglenie. I zobaczymy, może faktycznie potrzebuje być na zamknięciu. Dobra, brama jest zamknięta. Zasprzęglimy i zamkniemy. I dopiero teraz spróbujemy. Chyba że resztę trzeba, wiecie, dip switchów. 7, 6 do góry. Teraz zobaczymy. Nie jedzie. Dobra, zaraz sprawdzam i wracam.
No i dobra, udało się rozkminić tą centralę. To tak, programowanie położeń krańcowych to jest po prostu takie, że robimy pełne otwarcie, pełne zamknięcie i wtedy zapamiętujemy to, a centrala sama sobie dobiera czas spowolnienia, a my tylko potencjometrami jakby zwiększamy prędkość albo zmniejszamy prędkość spowolnienia. Także zobaczcie, teraz będzie to widać. Musiałem zwiększyć siłę po prostu, żeby ona się nie zatrzymywała, bo było tak, że wiecie, jechała, zatrzymywała się, cofała. Także zobaczcie, teraz jest ładne spowolnienie i już nie wali. Wiecie, bo to jest obudowa przecież starego BX-a. Tylko to jest 24-woltowy napęd. I zobaczcie, ładnie zwalnia, nie zatrzymuje się, dojeżdża. Spoko, spoko. Także co, sprawdziłem fotki, fotki o dziwo czyste, centrala też nie jest jakaś tam, nie jest tam jakaś zabrudzona. Także co, ja to składam i tyle. I zostawiam i jadę jeszcze zobaczyć bramę następną, bo podobno też nie działa. Wiecie, czemu może nie działać. Ja podejrzewam, że ktoś nie miał pilota, ale mogę być w błędzie i się okaże, że jutro ktoś zadzwoni i powie: panie, był pan, a nie działa. To by było, kurczę, no słońce, fotkę może. Dobra, składam i lecę jeszcze na awarię. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczę, która godzina. Zobaczcie, już jest 19, także kończę. No i tak, brama piątka działa, także mogę jechać do domu już pora. Tu zobaczcie, gruzik leży, jakby ktoś potrzebował części. To jest. Jadę, może jeszcze uda się jakiś film złożyć, to może coś tam wrzucę na tego YouTube'ka, nie? Także pozdrawiam wszystkich i do następnego, słuchajcie. Cudowna droga. No i także pozdrawiam was, pozdrawiam, słuchajcie. Do następnego filmu. Zapraszam oczywiście Zostawcie te pierdoły, jak się podobało, komentarz, no i jak oczywiście jak się podobało, nie? Także do następnej awarii, do następnej awarii. Trzymajcie się, cześć! Siemanko, Pan Automacik. Jestem na awarii szlabanu na wspólnocie mieszkaniowej. Zaraz zobaczę, co tam się dzieje. Dostałem wiadomość, że szlaban jest otwarty i nie chce się zamykać. Wiecie, jak takie coś jest, to można się spodziewać głównie jednego, że coś z fotkami tak naprawdę, tak na sam początek, nie? Także co? Kamera na głowę, zobaczymy, co to jest. Oczywiście jak te materiały się podobają, to zachęcam do lajkowania i udostępniania i komentowania tych moich materiałów. Oczywiście jak są pomocne, także lecimy zobaczyć, co tam jest. No i dobra, zobaczcie. Szlaban Kame, stary Kame. Fotki dirowskie. O! Fotki dirowskie o dziwo klikają, słuchajcie. Kame, zaraz zobaczę, czy mam kluczyk. Powinien mieć jakiś tam Kame, bo tu wchodzi taki standardowy kluczyk Kame, chyba że nie jest zamknięty. A, nie jest. <laughs> Słuchajcie, nie jest zamknięte, to sobie poradzę bez. Standardowy, słuchajcie, standardowy motoreduktor, jak to w Kame. Nie wiem, co to jest. Tutaj widać się sypie. Jestem ciekaw, co się stało, że się nie zamyka. Radioodbiorniki Kame Space. Także otwieram centralę i zaraz zobaczę, co tam się dzieje. Wspólnota jak wspólnota. Słuchajcie. Zobaczcie, posprzątałem trochę w busie. <laughs> Trochę w busie posprzątałem. Ale zobaczcie to. Zaraz wam pokażę. Ile wierteł, ile wierteł. Wszystko Milwaukee. Wszystko Milwaukee, także. Wezmę jeszcze pilota dla sprawdzenia. Jeszcze słuchajcie, a ja myślałem, że wiecie, jak to baterie, szlaban, często w szlabanach są bezprzewodowe fotokomórki. I mam baterie nawet ze sobą nowe. Ale dobra, może być spacik dwukanałowy. Przygotowałem się teraz, bo tak jak ostatnio wczoraj, znaczy na ostatnim szlabanie, nie na szlabanie, a na tym, na bramie dwuskrzydłowej, to kurczę nie miałem baterii, musiałem jechać specjalnie do sklepu. Teraz się zaopatrzyłem.
Także zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje i wczytam sobie pilota na radio tutaj, bo te ma mniejszą multi. One to jest uniwersalne chyba, ale ja wczytam sobie pilota na tamte radio, na tamten duży radioodbiornik, on ma większą pojemność, słuchajcie. A tu się, zobaczcie, tutaj się wczytuje, tutaj jest kilka przycisków, ogólnie je można zablokować, szczytać dane z tego radioodbiornika. Tutaj, zobaczcie, na te radio się wczytuje tak, że się przytrzymuje przycisk, jedynkę, zaczyna migać dioda, tak jak standardowo, przycisk pilota i jest, tak. Te radio jest chyba gdzieś tam na 1024 pojemności, coś takiego. Dobra, zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Bo tutaj powinna dioda migać, tak? Cyka lampa. Co to oznacza, słuchajcie? Szlaban stoi i nie unosi się. Ja zaraz zmierzę sobie, czy podaje napięcie na silnik. Bo jeżeli podaje napięcie na silnik, a nie działa, no to... Bo chociaż powinien, wiecie, buczeć coś tam ten silnik, kręcić się, a tutaj nic. Może być, że już centrala jest na wykończeniu, bo zobaczcie, teraz on się zamykał przez chwilę, a teraz otwiera się. Wiecie, <clears throat> tak, tu krańcówki są zmostkowane i zobaczcie, teraz on się zamyka i zaraz zobaczymy, chyba że jest bezpiecznik, wiecie, od silnika uszkodzony. Tu powinno być na 24 volty. Zobaczcie, nie podaje napięcia. Nie ma napięcia, słuchajcie. To co, sprawdzimy bezpieczniki? Ten siedzi, bo czasem jak są, wiecie, niedopchnięte, to też tak może być, nie? Ale ewidentnie coś jest na centrali, bo to jest podłączenie silnika, słuchajcie. MN, podłączenie silnika. Tutaj dioda prog nie świeci. Zobaczcie dopiero jak zasłonię fotkę. To powinna się świecić jak... O, widzicie? Prog daje sygnał, że jest coś nie tak. No kurde. Czyli co, centrala by padła? Jeszcze dla pewności sprawdzę bezpieczniki. No kurde. Najtańsze co można sprawdzić. Ta, ten nie.
Ja często sprawdzam też sobie nie tylko wzrokową, ale i miernikiem, jak już mam miernik pod ręką, bo czasem nie widać tego przepalenia. Zobaczcie, ten jakiś taki przegrzany. O i zobaczcie. Mamy, słuchajcie, winowajcę. Bo zobaczcie. Widać, widać. Widać, jest drucik? Jest drucik. Także słuchajcie, nie zawsze te przepalenie widać na drucie. On mógł się upalić tutaj gdzieś pod końcówką. Także sprawdzać, sprawdzać. Ja wymieniam bezpiecznik i zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Także idę po bezpiecznik i zaraz sprawdzę. Mam nadzieję, że nie zacznie zaraz mocno padać.
To jakoś wyjechał on później.
A, no to tędy jakoś.
No. Wszystko wypychali wszystkich tutaj, kurwa, na siłę robili. Bo faktycznie, jak ten leci na lotnisko, kurwa, to i wyjechał.
No, a tam nie zaczekają.
No. Tak.
<laughs>
On mówi, w ostateczności to polamy szlaban. Ja mówię, no kurwa, wiesz.
No, zawsze można było odkręcić ramię, nie?
No, też prawda, też prawda. Tak nie za wiele tutaj jest tych śrub, no.
No, 4 tylko śrubki, nie?
Tak. I tutaj kiedyś właśnie tu oni całą tą tarczę wymieniali, bo to tarło wylezły te śruby jakoś.
Bo tam pewnie łożysko padło i on opuścił się.
A, no widzisz, no to bo to śruby połamało. Jak otworzyłem, to ja byłem świadkiem. To było trzy śruby, słowy były zerwane. Kurwa, to myślałem, już dobrze musiało być.
No,
Aha. I wczoraj idę, pikam, kurwa, światełko się zapala na górze.
dobra. No.
A tego, no, czyli nic nie działa. O, widzisz, no.
Uwaga.
Czyli co, na razie bezpiecznik to tylko był.
Ja podejrzewam, że jest uszkodzone są przekaźniki, nie?
O to możliwe, możliwe.
Bo to jest nie... Chociaż, no bo ja dopiero jestem tutaj drugi raz, nie? To ja jeszcze nie znam historii tego.
Ale pan tu w Białymstoku jest, tak?
Tak, tak, tak.
A, no to jak w Białymstoku to jeszcze dobrze.
No tak.
Ale to, o, tam bezpieczniki leżą jakieś, o.
To zapasowe takie są.
A widzisz pan, no to wiedzieli, kurwa, że...
No i słuchajcie, szlaban działa, ale moim zdaniem to chyba, że się przegrzał ten bezpiecznik czy coś, albo był jakiś wadliwy. Ja wsadziłem nowe i wiecie, działa, tylko w tych centralach też czasem jest tak, że przekaźniki się uszkadzają od zmiany kierunków. Także to też może mieć na to wpływ, nie? Także co, ja skręcam i lecę na kolejną awarię. No i tak zobaczcie właśnie tutaj jakieś opiłki, nie opiłki i tak próbuję dojrzeć, od czego one są. Czy to łożysko, czy trochę te odboje się ruszają.
O, widać, nie? Lekko i może to się wyciera, mogą się tutaj te, tutaj się wycierać na tej, bo tu na przestrzał są takie 4 śruby wkręcane w takie tuleje rozprężne, nie? Także co, ja składam, lecę dalej. No i słuchajcie, awaria i po awarii takie są, wiecie, takie są najlepsze. I widzicie, nie było widać po bezpieczniku, że jest spalony. Dopiero miernik pokazał prawdę. Także czasem naprawdę warto sobie zmierzyć, bo na pierwszy rzut oka przecież nie było widać. Nie było widać. A ja co? Lecę na następne zlecenie. A następne zlecenie to jest tymczasowe uruchomienie bramy na wspólnocie, bo została uderzona przez samochód. Ale że wiecie, czasem na części czeka się długo, no to żeby hala garażowa nie była otwarta, no to chcą, żeby awaryjnie zamknąć, żeby można było jej awaryjnie używać. Także ja lecę awaryjnie. Może uda się coś nagrać, to też coś wrzucę. Także lecę i do zobaczenia na awarii.